Dzień dobry. Tu Andrzej Eisler, wasz leśnik w Beskidach. Witam serdecznie z mojej pasieki, a właściwie <laughs> ode mnie z domu. Wykonujemy tutaj dzisiaj ważną rzecz. Lubię ten moment, lubię tą chwilę, ponieważ agresty zaczęły kwitnąć w ubiegłym tygodniu, a pszczelarze wiedzą i zawsze rzucają hasło, że jak agrest kwitnie, to pszczoły rozbudowują swoje gniazda, matki bardziej czerwią i trzeba przystąpić do rozbudowywania rodzin, czyli do dokładania węzy. Będziemy teraz wtapiać węzę. Węza to jest wyrób zrobiony przez człowieka, ale z, z produktu pszczelego, z wosku. Węza to jest bardzo ważny element w ogóle w ulu, ponieważ ułatwia to pszczołom budowanie plastrów. Oczywiście pozyskuje się ten wosk właśnie z suszu, z suszu, który, który już jest niepotrzebny w danym roku. No i wytapia się wosk w specjalnych topiarkach słonecznych lub elektrycznych, parowych. Ja od ubiegłego roku mam topiarkę parową i bardzo sobie chwalę, to znaczy gazowo-parową. W każdym razie jest to bardzo fajna rzecz. Wytopiliśmy wosk i węzę zrobiliśmy sami u znajomego, który ma specjalny wałek. Dobra węza to jest niesamowicie ważna rzecz, ponieważ węza złej jakości powoduje to, że wosk spływa z ramek. Tak się zdarzało u moich kolegów w Lubuskim, u dużych pszczelarzy w ostatnich latach, a także może powodować toksyczność węza, powoduje toksyczność dla czerwiu. Okazało się, skończyłem w lipcu ubiegłego roku studia podyplomowe pszczelarskie i tam posiadłem wiedzę, pani profesor Czekońska nam opowiadała, że robiono badania na pszczołach i okazało się, że matki, które bardzo pięknie czerwiły, super czerwiły, W, w drugim ulu obok nie czerwiły dobrze, tu bardzo marnie. Zmieniono matki i sprawdzono, co się dzieje. Okazało się, że te dobre matki przestały czerwić, a te słabe matki dobrze czerwiły. Sprawdzono węzę i okazało się, że w tej węzie było ponad piętnaście procent stearyny. W Polsce się nie prowadzi badań laboratoryjnych nad, nad węzą, a szkoda. Natomiast, natomiast w Niemczech robiono badania i okazuje się, że na terenie Niemiec, w ogóle tamtej części Unii Europejskiej, węza na rynku, jaka się pojawiła, w większości ma ponad piętnaście procent stearyny, a to jest wtedy toksyczne dla czerwiu. I mamy następny powód, nie tylko pestycydy, no zamierania rodzin pszczelim, bo jak matka nie czerwi, no to co? No i tak sobie robimy z tą węzą. Bardzo lubię tą pracę, bo to jak powoduje się prostownikiem zwarcie, <laughs> stykając na druty, to o, o, oczywiście wtapia się drut w wosk. No i jest piękny zapach wosku. Ale mam węzę z prawdziwego wosku, bez żadnych dodatków, bo od lat robimy już tylko swoją węzę. No to pachnie obłędnie. Wtopimy dzisiaj około dwustu ramek. Ponad sto już mamy wtopione. Oczywiście lepiej się to robi we dwójkę. No i tu dużo z tej roboty moja żona Grażyna mi przygotowała, a w tej chwili pomaga zrobić ten filmik, żebyście mogli na YouTubie sobie popatrzeć. Szczególnie pewno dobry dla laików, którzy się przymierzają do, do rozpoczęcia przygody z pszczołami. No i co? Nie będę was chyba dłużej zanurzał. I to by może było na tyle. Myślę, że, że przybliżyłem wam trochę temat. Właśnie szczególnie tym, co dopiero się przymierzają do pszczelarstwa. Ja mam jeszcze jedną radę dla tych, co się przymierzają do pszczelarstwa. Większość terenów w Polsce jest przepszczelonych, a pszczoły niestety potrzebują dobrobytu. W terenach przepszczelonych tego nie ma. I żeby się dobrze zastanowili, gdzie chcą założyć swoje pszczoły, czy czasem, aby w tym miejscu, gdzie oni chcą postawić swoje pszczoły, nie ma za dużo pszczół, wtedy wszystkie cierpią.
Wybierajcie swoje miejsca na pasiekę, a są takie miejsca na pewno, czy na, na, na te kilka uli takich, którzy stawiają.
No,
Wybierajcie naprawdę z rozumem.
no ale dobrze, ale w mediach mówią, że jest y, mało pszczół, że pszczoły wymierają, że jest coraz mniej pszczół. No to, to w, gdzie tkwi?
No nie, no nie, nie jest tak mało pszczół. My musimy po prostu trochę zmienić podejście do rolnictwa w Polsce, w Europie i wszędzie.
No.
No i nie stawiać pszczoły tam, gdzie jest modnie, na hotelu w mieście, czy gdzieś tam.
Ale tam też można stawiać.
O, no można, ale nie stawiać nagminnie dla propagandy. Pszczoły mają być tam, gdzie mają czyste środowisko, gdzie są potrzebne. No i, no i tyle. Dobra, podyskutujemy kiedy indziej. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Subskrybujcie mój kanał. Andrzej Eisler, wasz leśnik w Beskidach. Trzymajcie się w czasach zarazy. Nie dajcie się zarazie. <laughs> Pszczoły to jest odskocznia, która pomaga to przeżyć wszystko.